Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do trzydziestego siódmego odcinka mojej serii z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Jak widzicie, aktualnie zakończyliśmy yy, poprzedni odcinek właśnie i od tego miejsca sobie rozpoczynamy. W dzisiejszym odcinku pójdziemy się spotkać z, z takim z gościem, z takim gościem, który jest w łaźni, który yy, ma podobno jakieś informacje doty-, dotyczące, gdzie się znajduje Jaskier. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pójdziemy się spotkać do gościa, który, z gościem, który jest tak jakby zarządcą tej łaźni. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest, że to jest trzydziesty siódmy odcinek naszej serii. Usiądźcie wygodnie, ja już nie przedłużam. Rozpoczynamy dzisiejszy odcinek już na dobre, a więc spokojnie sobie tutaj przejdziemy i idziemy za, idziemy szukać tego, tak jakby właściciela tej łaźni i mam nadzieję, że on nam w końcu, że się dowiemy zaraz mniej więcej, gdzie się znajduje Jaskier. Mam nadzieję, że on nam powie. Zaraz może ten gościu by nam mógł coś powiedzieć. Tutaj tędy nie przejdziemy. Dobra, teraz przejdźmy sobie, bo może tędy. Czekajcie, tu. My mamy za tobą iść? Nas poprowadzi, czy jednak tu jest jakiś korytarz? Nie wiem, czy my aktualnie idziemy tak naprawdę w dobrym kierunku. Coś mi się wydaje, że, że jednak nie, bo tutaj się wracamy. Dobra, ale gdzie mamy dalej lecieć? Dobra, czyli pójdźmy sobie tędy. Gdzie jest ten, ten gościu? Powinien być ta łaźnia, czekajcie. Tutaj po tej stronie, po tej stronie tutaj jakieś... Powinno być jakieś przejście do tej, do tej łaźni. Tutaj nic takiego nie ma. Zobaczcie, jaki, jakie, jakie Wiedźmin ma ślady. Dobra, bo tutaj nam to nic nie da. Tutaj oddaliśmy nasze, nasze te, e, nasz cały ekwipunek. Okej, i teraz jak tutaj nie, to gdzie? Chyba że po drugiej stronie. Po drugiej stronie powinno być chyba coś takiego, że powinniśmy tam przejść. Tak, zobaczymy. Bo tutaj innej drogi nie ma. Ale jak my mamy tutaj wejść po drugiej stronie?
Drogi kolego, jesteś tutaj z nami? Byś nam pomógł przedostać się tam do tej łaźni, żebyśmy się wykąpali. Dobra, tutaj, a jest tu, tutaj jest coś. Okej, jest tutaj.
To zostałam stworzona do miłości.
Dobra, i teraz wejdźmy, wejdźmy sobie, czekajcie, do tej łaźni. Tędy powinniśmy przejść, dobra. Tędy powinniśmy sobie, sobie przejść, chyba.
Gudrun nazywa go Uroborosa.
Bo tutaj są ci goście, tak? Teraz gdzie jest... Okej.
Zagapienie też się płaci.
Ale gdzie tu jest... Czekajcie. Gdzie tu jest ten zarządca tej łaźni, bo my z wami nie chcemy, nie, nie chcemy gadać, tylko chcemy z tym zarządcą tej łaźni sobie pogadać na temat
Smocze, nie znajdziesz lepszej.
Jaskra. Czekajcie, bo tutaj, uwaga, ja chcę stąd wyjść. Chcę stąd wyjść i opuścić to miejsce, bo tutaj nie w tą, nie w tą stronę, tak?
Ja to zostałam stworzona do miłości.
Nie w tą stronę, spokojnie. E, bo to jest kolejna, jakby kolejny basen. A my gdzie mamy dokładnie lecieć, zaraz się, zaraz tam dojdziemy, dobra. Po tej stronie, po tej stronie.
Koński podryw.
Zejdźmy tutaj chyba. Tędy by trzeba było. Tędy? E, poczekajcie, tędy czy nie tędy? Zobaczymy. A może i tędy, a może i nie. No nie, bo ja tutaj nie wiem. Tutaj są... Czekajcie, po której stronie?
Chwileczkę i będę mogła rzucić tę robotę.
Czyli co? Czyli tu, tędy powinniśmy jakoś tak naokoło przejść?
Pięknie. Nuda.
Gdzieś da radę w ogóle to jakoś przejść naokoło? No to jest nie ta strona, dobra. I teraz tutaj powinniśmy chyba gdzieś yy, się przedostać. Powiem wam, że może tutaj, o, to miejsce otwórz nam, drogi kolego, i o to chyba chodziło.
Zagapienie też się płaci.
Tak?
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel Junior idzie do piachu.
Tu jest ten, tak, i tu powinniśmy
Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza.
jednak być, więc, więc dobra, udało się.
A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za.
Okej, i akurat po, podsłuchamy tą rozmowę. I oczywiście Wiedźmin teraz wchodzi.
Reuven, twój gość.
Do, do Reuwena. No i chcemy właśnie sobie teraz z nim, z tym Reuvenem
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać.
pogadać na temat Jaskra.
Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
No właśnie.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko.
To dobrze.
Coś ty za jeden.
Jestem bardzo ciekawy, gdzie on... Dobra, teraz tak, mam, mam sprawę do ee, Reuwena, tak? Skąd Reuven o mnie wie ogólnie? Dobra. Yy, skąd Reuven o mnie... C V Reuven o mnie opowie. Dobra, powiemy to.
Niech nasz gospodarz o mnie opowie.
A później powiemy, że mamy sprawę do Reuvena.
To wiedźmin. Ten sam, który najpierw powstrzymał zamach na Foltesta, a potem go zabił.
Okej. Dobra, zobaczymy.
Rzekomo. Nie zabiłem ani Foltesta, ani Demawenda.
Tak jest.
Witaj, Dijkstra, Reuven, czy jak się teraz każesz nazywać?
Wszyscy, wszystkich tak jakby Wiedźmin, ee, tak jakby wszystkich Wiedźmin tutaj zna.
Podczas naszego ostatniego spotkania Geralt pobił mnie i złamał nogę. Jestem ciekaw, z czym teraz przychodzi.
Czyli teraz będziemy ruszać dalej.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Tak. Ktoś wszedł do łaźni.
Co on pierdoli, jasnowic jakiś?
Wiedźmin mówi. No i tak jakby, jakby Wiedźmin wiedział. Tutaj będziemy musieli właśnie z nimi, z nimi powalczyć, a później
Kurwa mać, wiedziałem! Znajdzie się broń?
Znajdzie.
pewnie pogadamy yy, z tym Reuvenem na temat na temat yy, Jaskra. Na razie im na razie im pom pomóżmy.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem!
Wszystko yy, po, po, pomóżmy tak naprawdę powa powalczyć. Dobra, jesteście tutaj, jesteście, tak? Dobra, czyli powalczymy. Dobra, powalczmy. Okej. Dobra, powalczmy, pomóżmy Reuvenowi, a później oczywiście sobie porozmawiamy na temat, porozmawiamy na temat, na temat Jas Jaskra. Mam nadzieję, że on powie nam, gdzie się Jaskier znajduje. Tutaj jeszcze musimy powalczyć. Przypomnę, że to jest trzydziesty siódmy odcinek naszej serii.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
To jest następny, następny gościu, więc jest w porządku. Dobra, spokojnie po tej stronie. Polecimy. Jeszcze jeden tutaj został. Ok, pomogliśmy mu. Dobra.
Pomogliśmy temu Reuwenowi.
Dobra robota, panowie.
No tak.
Przepraszam za ten incydent.
A teraz chcemy pogadać tak naprawdę sam na sam z Reuvenem na temat
Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela.
Jaskra, gdzie się, gdzie się Jaskier znajduje.
Wyciągnij z tego konsekwencje. Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przypomnę, że to jest trzydziesty siódmy odcinek naszej serii. No i będziemy teraz ruszać dalej.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Ja bym chciał, żeby, żeby Reuven nam powiedział, gdzie się znajduje.
Niech sam się wytłumaczy.
Chcę się spotkać, yy, nie, powiemy nie wszystkim. Dobra, od razu powiemy, że chcemy się spotkać z,
Szukam skurwiela juniora.
tak, z, z juniorem.
O, ciekawe. Czego chcesz od Wileja?
No właśnie. I będziemy, yy, powiemy, że pom-, powiemy, że pomoże nam kogoś znaleźć. Chyba. Albo to. Dobra, powiemy, że to prywatna sprawa.
To moja sprawa.
<laughs> Geralt jest bardzo czuły na punkcie prywatności.
Tak jest. No i teraz zobaczymy.
Szpiegowanie go zawsze było koszmarem.
Okej.
Hehe, no wiesz, gdy szukał Marigold, był bardziej otwarty.
No. No oczywiście, ale już Marigold, oczywiście Triss już znaleźliśmy.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi.
Dobra.
Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą.
I co?
Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja.
Okej. Ja mam nadzieję, że ty nam pomożesz.
A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
No to idę do ciebie, idę z tobą. Oczywiście. To gdzie znajdę ju-, juniora? Tak powiemy.
Jakieś pomysły, gdzie odszukam juniora?
No właśnie.
Będę wdzięczny za każdą wskazówkę.
Ziggy?
No.
Warto mu powiedzieć. Geralt ma talent do znajdowania ludzi i jest dyskretny.
No tak. Dobra, no to mam nadzieję, że on nam powie, że ten gościu,
W takim razie zostawię was.
Zajrzę do ciebie jutro.
że ci goście nam
Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
powiedzą, gdzie się znajdują.
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy.
Dobra, więc będziemy zaraz lecieli dalej i być może będziemy musieli,
To się porobiło. To dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
e, powalczyć z tym ju-, juniorem.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Ja oczywiście nie wiem, tak mi się coś, e, wydaje, bo on na pewno nam tak szybko nie powie ten ju-, junior, e, na temat, e, gdzie się znajduje Jaskier.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej sześć razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwonek po pile.
Hmm.
Wiem, że przykro mi to słyszeć.
Przykro mi to słyszeć.
No właśnie.
Przykro ci? No to załatwia sprawę. Jak jeszcze wyrazisz ubolewanie, to pewnie cudownie ozdrowieje.
Dobra.
Słuchaj, Raven, a właściwie Dijkstra.
No właśnie.
Nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki.
Tak jest.
Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj.
No oczywiście.
Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
I zobaczmy teraz właśnie, co tutaj nas będzie jeszcze czekało.
A co mi szkodzi?
No.
Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Chodzi nam oczywiście o Jask.
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie.
Chodzi nam tak naprawdę o tego juniora, żeby, żeby
Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
tylko go znaleźć, żeby on nam powiedział, gdzie się Jaskier znajduje.
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełne kurwie z ogniem i mieczem.
Poczekajcie chwilę. Czekajcie sekundkę. Więc za moment będziemy...
Dlaczego ty i Bedlam nie chcecie wojny z Juniorem?
Tak. Oczywiście.
Zawsze powtarzałem królowi Wizimirowi, że wojna nie rozwiązuje żadnych problemów.
I zobaczymy, co nas będzie jeszcze tutaj czekało. No, chciałbym w tym dzisiejszym odcinku spotkać się z tym juniorem oczywiście.
Ona rodzi problemy, które trzeba potem rozwiązywać innymi środkami.
No i zobaczymy, czy nam się uda e, tak naprawdę w tym dzisiejszym odcinku się z nim spotkać.
Za poczynaniami skurwiela ktoś stoi. Nie chcę zabijać juniora, dopóki nie dowiem się, kto to jest.
Oby tak e, naprawdę, oby tak naprawdę było. Czy zadajmy to trzecie pytanie temu gościowi.
A wspólnicy znają twoją przeszłość?
Okej. I zobaczymy, co tutaj tak naprawdę jeszcze się
Wiedzą, że naprawdę nazywasz się Sigismund Dijkstra i byłeś szefem redańskiego wywiadu?
Gdybym razem z Tasakiem, Bedlamem i juniorem zbudował młyn i mył mąkę dla okolicznych chłopów, to bylibyśmy wspólnikami.
wydarzy. Okej, i teraz tak. I lecimy sobie dalej.
Bo to, że musimy się często dogadywać,
No już masz, jak, masz jakieś wskaz- wskazówki, gościu, gdzie, gdzie znajdziemy tego juniora?
nie czyni z nas partnerów.
Zobaczymy.
A czy wiedzą, kim byłem? Bedlam na pewno, a pozostali chyba się domyślają.
No mam nadzieję, że wiedzą, kim
Po prostu nie rozmawiamy o tym.
byłeś. Dobra. Więc lecimy.
Może faktycznie warto popytać na mieście.
Okej. Czyli to już jest...
Nawet jeśli Junior siedzi w ukryciu, to nie mógł odciąć się od dochodów.
Czyli teraz będziemy pytać naprawdę, tak naprawdę po mieście bodajże, gdzie znajdziemy juniora, a on może będzie, może nam powie, gdzie się znajduje ten Jaskier w końcu.
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarcha Hemmelfart przegrał tam kiedyś swój pierścień z rubinem i wybuchła awantura. Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest niewiele mniejszy niż z kasyna.
To też jest dla mnie naj, najbardziej, najbardziej potrzebna informacja dla Wiedźmina.
Tam zawsze szukają ochroniarzy. Możesz też sprawdzić dom skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
Dobra, i teraz co, do Novigradu jednak idziemy. Gdzie jest, powiemy, że powiemy, gdzie jest kasyno pierwsze.
Gdzie znajduje się kasyno?
No właśnie.
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej.
Czyli, czyli gdzie?
Oficjalnie skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc uważaj, co mówisz, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
Okej. Dobra. Jak znajdę, ja, jak Znaleźnik.
To gdzie jest ta arena?
Ring. A, ring.
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście jest w kwartale Biedoty, na Okrawkach.
Ring jak znaleźć. Dobra. Dobra, więc mamy kolejne takie trzy zadanka.
Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na własne oczy Wiedźmina w akcji.
Będziemy, będziemy mieli, zobaczymy, od którego zaczniemy. No i postaramy się te trzy zadanka w dzisiejszym odcinku
Wspomniałeś, że Skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną.
yy, zrobić. Zobaczymy, czy w ogóle nam się uda.
Ale Junior jest za sprytny, żeby tam siedzieć.
No chciałbym tak naprawdę to ogarnąć. Dobra, ruszamy
Spróbuję znaleźć Juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
oczywiście.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny.
No i będziemy rozmawiać. Będziemy te wszystkie trzy y, mini
Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
zadanka robić, żeby odnaleźć tego ju-, juniora oczywiście.
Idź już, Wiedźminie. A, gdybyś miał problemy ze znalezieniem skurwiela, wróć do mnie.
No i będziemy mogli zaraz ruszyć, mam nadzieję, dalej.
Znam te kanalie i może coś wymyślę.
Dobra, czyli tak. Wiesz, co się stało z Jaskrem. Dobra, zapytamy się, czy, czy wie, co się stało z Jaskrem przy okazji.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną Juniorowi na odcisk.
To znaczy,
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem.
ale gdzie, ale gdzie on się znajduje? Mniej więcej.
No, Geralt, co się mogło z nim stać?
No gdzie on się znajduje mniej więcej?
Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Jaskier. Ale
Lutnią.
Jak dla mnie, może sobie tam gnijcie z waltornią w dupie.
przecież tej lutni e, Jaskier nie wziął. Tak naprawdę. A masz Jaskier, e, jesteś jakiś... Co powiemy? Powiemy, czy, czy coś go gryzie.
Jakiś opryskliwy się zrobiłeś.
Tak?
Co cię gryzie?
Przepraszam. Widzisz, odkąd mam klimakterium, nachodzą mnie nagłe fale gorąca i szybko się denerwuję.
No. No oczywiście bardzo ciekawe, co go gryzie.
Dijkstra, wiesz, że nie możesz mieć klimakterium, prawda?
Dobra.
Wiem, bałwanie, wiem też, że nic cię tak naprawdę nie obchodzą moje problemy.
Teraz zobaczymy, co nas będzie tutaj jeszcze czekało. Przypomnę, że to jest trzydziesty siódmy
O co chodzi?
Przejrzałeś mnie.
odcinek naszej serii.
Potrzebuję roboty i myślałem, że może coś mi zlecisz. Jakiś potwór, te sprawy.
Tak, mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra, ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Dobra. No. Czy mam ci pomóc? Yy, rozumiem, że poza tym mi jeszcze... No dobra. Tak powiemy, że poza tym yy, nam jeszcze zapłaci, tak?
Rozumiem, że poza tym mi jeszcze zapłacisz.
Nic za darmo, co? Ciekawe, czy byłeś taki wyszczekany, jak cię Emhyr najmował.
No. Dobra. Eee, nie wiem, o czym mówisz.
E, tak powiemy.
Nie wiem, o czym mówisz.
No właśnie.
Jesteś najgorszym kłamcą, jakiego znam.
Bo nam się też kasa przyda.
Dobrze, że nie potrzebuję cię do pokera. No ale dość ploteczek. Tak, zapłacę ci, zapłacę.
Okej.
To jak?
No i teraz zobaczmy,
Mogę na ciebie liczyć?
co będziemy musieli zrobić. Czym mógłbym ci pomóc? To zadamy mu pytanie. Ale ja bym... Dobra, na razie... Na razie nie. Bo ja chciałem tego Jaskra pierwszy to znaleźć, a później... Dobra, wiecie co? Na razie chyba nie. Na razie nie.
Nie mam teraz czasu.
To wróć, jak będziesz miał.
Dobra. Wrócimy. Jak będziemy mieli czas, jak będziemy mieli oczywiście czas. Mamy trzy takie zadanka, żeby, żeby odnaleźć oczywiście Jaskra. Dobra, czyli opuszczamy to miejsce. Wołamy płotkę i zobaczymy, co tutaj jeszcze się nam wydarzy. Czyli opuszczamy tą łaźnię i zobaczymy, i jak przejdziemy w ogóle te... Gdzie jest teraz przejście? Zobaczymy, gdzie jest przejście. Przejście jest... Przejście jest tutaj, tak? Z której strony? Tu się wychodzi? Nie. Tej masakra, to nie tutaj się wychodzi. No nie tutaj się wychodzi. Chcę z Jaskrem pierwszy porozmawiać, zrobić te trzy zadanka, a później zobaczymy. Dobra, ale jak mam tu teraz wyjść z tego pomieszczenia? No i co? Nie ma drogi żadnej? By stąd wyjść? Naprawdę? Nie mówcie, że nie ma drogi. Dobra, wiecie co? My chyba zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. I w następnym odcinku byśmy to za, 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 byśmy to przeszli w następnym odcinku. Czyli w następnym odcinku zrobimy sobie te trzy zadanka na, na temat Jaskra.
Yy, takie te trzy znaczniczki w następnym odcinku to przejdziemy. Tak jak mówię. A, a teraz yy, po prostu nie chciałbym... Ja wiem, że ten dzisiejszy odcinek jest taki w miarę, w miarę krótki, no bo jest w miarę krótki, ale mam nadzieję, że wam się i tak ten dzisiejszy odcinek oczywiście podoba. Ja myślałem, dobra, wiecie co? Chyba że dojedziemy do pierwszego znacznika tego i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek i chociaż jeden znacznik jeszcze zrobimy.
Ognina. Będzie mnie szantażował.
Jest nasza płotka gdzieś? Nasza płotka będzie? Dobra. Albo wiecie co, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu tak naprawdę. No i w następnym odcinku byśmy to mogli ogarnąć i wtedy ogarniemy yy, te trzy znaczniki sobie.
Sami złodzieje, dziwki i mordercy.
Tak jak mówię, że, bo ja nie chciałem, żeby ten odcinek trwał
Niech wieczny ogień będzie z tobą.
Jak ci się wiedzie?
w nieskończoność, żeby był, żeby był taki masakrycznie oczywiście yy, długi, chyba że zobaczymy, gdzie nasza płotka jeszcze jest.
Pewnie żeś nie jednej zawrócił w głowie, charakterniku.
I tak jak mówię, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu. Jednak i w następnym odcinku zrobimy te trzy znaczniki i będziemy mogli w następnym odcinku zrobić te trzy znaczniki i poszukać tego w końcu Jaskra i miejmy nadzieję, że jak, że jak zrobimy te znaczniki trzy, no to w końcu się dowiemy już na, na dobre, gdzie się znajduje Jaskier i od niego też się dowiemy, gdzie się znajduje i od samego Jaskra się dowiemy, gdzie się znajduje e, oczywiście Ciri. Tego ja już nie przedłużam, zanim, e, dlatego ja już nie przedłużam, zostawiam was w tym miejscu.
Takich jak ty nie powinno się do Novigradu wpuszczać.
No, w dzisiejszym odcinku dość dużo się dowiedzieliśmy, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. E, na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!